Trafił do mnie na testy NAS od Synology, a konkretnie model DP340, który przynależy niejako do linii Synology ActiveProtect. Tak, jest to sprzęt dla firm. Jest to wielozadaniowe, konfigurowalne rozwiązanie dla organizacji, przedsiębiorstw, instytucji, a nie domowy serwer NAS, który można polecić koledze. Jeśli więc ogląda mnie teraz mój kolega serdeczny przyjaciel, który dopytywał mnie o takie rozwiązanie do domu, nie tędy droga. DP340 to za wysokie progi. Synology DP340 to serwer stworzony z myślą o backupie danych w firmach i o ochronie tych danych. Mamy tu serwer wyposażony we wszystko, co potrzebne, łącznie z czterema 3,5-calowymi dyskami o pojemności 8 TB każdy i szalenie zaawansowane oprogramowanie, które, o czym za chwilę, w kompleksowy sposób potrafi zatroszczyć się o firmowe dane wszelkiej maści. Czym ten duet sprzętowo-programowy różni się od domowych NASów? W zwykłych urządzeniach możemy sobie zrobić backup, postawić serwer plików, odpalić prywatną chmurę i takie tam. Mówiąc o Synology ActiveProtect, mówimy o rozwiązaniu skupionym na backupie i wydajności w iście bezkompromisowym wymiarze. Synology DP340 to serwer NAS w desktopowej obudowie napędzany procesorem AMD Ryzen R1600 i wyposażony w 16 GB pamięci RAM. Urządzenie obsługuje dwa sloty na dyski M2 SSD o pojemności 400 GB każdy i 4 sloty na dyski 3,5 cala o pojemności 8 TB każdy. Dyski twarde Synology są dostarczane z oprogramowaniem układowym zaprojektowanym specjalnie dla urządzeń Synology. Oznacza to, że bezproblemowo współpracują z serwerami ActiveProtect Synology, zapewniając lepszą wydajność i niezawodność w porównaniu do innych dysków. Do tego mamy jeden port RJ45 do zarządzania infrastrukturą IT i jeden pozwalający na przesyłanie danych. Sprzętowo to wszystko, co trzeba wiedzieć, bo cała magia drzemie w sofcie i tym, co oprogramowanie w parze ze sprzętem potrafią. Zaznaczę jednak już tu, że montaż, podłączenie i konfiguracja DP340 to doskonale przemyślana materia. To ważne dla tych, którzy sami planują w swojej firmie postawić na kompleksowe zarządzanie infrastrukturą IT i zadbać o bezpieczeństwo danych, w tym kopii zapasowych. Spece od IT, którzy znają się na swojej robocie, poczują się zaś, obsługując sprzęt od Synology, jak u siebie w domu. Wszystko tu jest bowiem świetnie przemyślane, a wszelkie czynności ograniczone do niezbędnego minimum. Co wyróżnia Synology ActiveProtect? Mamy tu kilka turbo konkretnych cech, które docenią osoby odpowiedzialne za ogarnianie IT w firmach, organizacjach, instytucjach publicznych. Co my tu mamy? Ot choćby wysoką skalowalność w architekturze klastra, obsługa do 2,5 tysiąca serwerów backupu oraz ponad 150 tysięcy urządzeń i kont chmurowych oraz centralne zarządzanie. Co z backupem? Otóż tak, DP340 ogarnia kopie przyrostowe i wersjonowanie, przywracanie na poziomie plików i natychmiastowe przywracanie do maszyny wirtualnej, wirtualizację kopii zapasowej wykorzystując wbudowanego hypervisora, hipernadzorcę.
Tu przydaje się też pamięć SSD, którą w DP340 można zainstalować. Do tego rzecz pracuje w oparciu o plany ochrony, tworząc kopie lokalne i dodatkowe kopie zdalne, obsługuje deduplikację globalną po stronie źródła, co pozwala na spore oszczędności transferu danych, eliminuje duplikaty danych, nadpisuje tylko dokonane zmiany i oferuje znaczny wzrost wydajności tworzenia kopii zapasowej w porównaniu do dotychczasowych rozwiązań. Tu mamy, zgodnie z opiniami klientów Synology, 40-krotny wzrost produktywności i 30-krotne obniżenie całkowitego kosztu użytkowania po zastosowaniu urządzenia ActiveProtect. Oczywiście w porównaniu z poprzednim rozwiązaniem do tworzenia kopii zapasowych. To są potężne wartości. Synology DP340 działa w oparciu o nowy system operacyjny ActiveProtect Manager, APM. Oferuje możliwość zarządzania serwerami Synology ABB, izoluje serwery backupu, a samą kopię zapasową ogarnia z komputerów PC i Mac, serwerów fizycznych, wirtualnych, maszyn Hyper-V i VMware, serwerów plików Microsoft 365, baz danych MS SQL i Oracle. Dodam jeszcze, że rzecz jest skalowalna, czyli może rozwijać się w miarę rozwoju firmy, która zdecyduje się z Synology ActiveProtect korzystać. Poszczególne urządzenia można ze sobą łączyć, jedno może przejąć kontrolę nad pozostałymi, a w razie awarii inne urządzenie przejmie kontrolę nad klastrem. Podczas tworzenia backupu dane są automatycznie weryfikowane, co sprawia, że backup jest zawsze aktualny. Do tego można tu odpalić proaktywną strategię konserwacji, wykrywać błędy lub uszkodzone dane i naprawiać je za pomocą autorskich funkcji samonaprawczych. Co ciekawe, w sofcie od Synology możemy przeprowadzać ćwiczenia odzyskiwania danych za pośrednictwem maszyny wirtualnej, sprawdzając tym samym, czy wszystko gra i trąbi, czy cały system działa perfekcyjnie. Dodam też, że Synology ActiveProtect to rozwiązanie chroniące przed atakami ransomware za sprawą niezmienności danych i tworzenia kopii zapasowych w odizolowanej strefie, co zapobiega modyfikowaniu lub usuwaniu danych. Na obłędnie szerokiej, pojemnej liście funkcji Synology ActiveProtect mamy też dostęp do monitorowania całej infrastruktury IT i tworzenia kopii zapasowych z poziomu jednego panelu. Możemy tu zarządzać urządzeniami do tworzenia backupu, przeglądać do 150 tysięcy obciążeń, monitorować do 2,5 tysiąca lokalizacji i pobierać dane z zewnętrznej lokalizacji. Na domiar tego soft pozwala na opracowywanie autorskich, niestandardowych planów ochrony i zarządzania nimi. Literalnie bardziej kompleksowego podejścia do backupu danych nie potrafię sobie wyobrazić. Klienci korporacyjni będą zachwyceni. Zresztą nie tyle będą, co są, bo rozwiązania od Synology ochraniają ponad 18 milionów kont SaaS, 2,1 miliona punktów końcowych i maszyn wirtualnych, a na platformie Gartner Peer Insights TM na podstawie 40 opinii mają ocenę 4,7 na 5 wśród rozwiązań programowych do backupu i odzyskiwania danych skrojonych na potrzeby przedsiębiorstw. Wiemy, co DP340 od Synology potrafi, to teraz kilka słów o tym, jak się całość ogarnia, a jest to szokująco łatwe, jak na możliwości tego rozwiązania.
Po pierwsze wyciągamy kieszeń, wkładamy dysk, wkładamy kieszeń i przekluczamy, co by ładnie się trzymała. Banalne. Po drugie podłączamy kabelki RJ45, kluczowe, by podpiąć urządzenie do sieci lokalnej. Jak pewnie się domyślacie, nie mam ani w domu, ani w redakcji rozbudowanej infrastruktury IT, więc działałem z czym mogłem, podpinając serwer do własnego modemu routera 5G. Jak wszystko mamy podpięte i podłączone, to czas na konfigurację, która przebiega, tak, zgadza się, szybko i sprawnie. Za sprawą przeglądarki, wchodząc pod konkretny adres, wyszukujemy urządzenie i krok po kroku przechodzimy następne etapy. W pewnym momencie otrzymamy info, że urządzenie będzie gotowe do pracy w ciągu 10 minut, na ekranie pojawia się nam odliczanie, a nam pozostaje cierpliwie czekać. Następnie musimy nazwać nasze urządzenie, ustawić hasło i takie tam. I to z grubsza tyle. Kolejne kroki to już zalogowanie się do ActiveProtect, konfiguracja skonkretyzowanych ustawień całego systemu i tu na plus kreator szybkiego startu, który pomaga w poustawianiu sobie wszystkiego. Z poziomu przeglądarki zrobimy tu dużo, pododajemy co trzeba, przejrzymy urządzenia osobiste, serwery fizyczne czy aplikacje w chmurze oraz maszyny wirtualne. Zerkniemy w całą infrastrukturę etc. No, co tu dużo mówić, możliwości są olbrzymie. By jednak w pełni chronić swoje urządzenia, konieczne jest pobranie agenta na fizyczny dysk komputera. Chodzi o program, który się zwie ActiveProtect Agent, który z poziomu komputera pozwala na zarządzanie kopiami zapasowymi. Po zainstalowaniu oprogramowania, podaniu adresu serwera i klucza połączenia, który generujemy z poziomu ActiveProtect Managera, z poziomu przeglądarki, i mamy podpięte urządzenie i możemy ogarnąć mu backup. To oczywiście tylko przykład na to, że całą infrastrukturę IT, w której pracujemy, konfiguruje się łatwo i dość przyjemnie, co w tak zaawansowanym rozwiązaniu należy docenić. Aż żałuję, tak szczerze mówiąc, że nie jestem po godzinach jakimś integratorem IT, bo z chęcią pobawiłbym się ActiveProtect nieco bardziej, niż pozwoliła mi na to sprzętowa baza i styl wykonywanej przeze mnie pracy. Jak zapewne wielu z Was się spodziewa, nie sprawdziłem nawet 1/5, a może i 1/10 możliwości Synology ActiveProtect w oparciu o serwer DP340. Nie pracuję w korporacyjnym środowisku, nie zarządzam danymi, nie ogarniam maszyn wirtualnych. To obszary, w których z mojej perspektywy Synology sprawdza się wybitnie, oferując pełną funkcjonalność. Niemniej, korzystając ze sprzętu w warunkach domowo-zawodowych, w tak zaawansowane obszary nie zabrnąłem. Co mogę powiedzieć z całym przekonaniem zaś, to ogrom możliwości tego tandemu sprzętowo-software'owego, absolutnie bezkompromisowa troska o bezpieczeństwo danych czy rozwiązania wspierające automatyzację kopii zapasowych. Użytkownicy domowi mogą zatem zrobić ach i och z wrażenia, wzorując się na mnie, zaś odbiorców biznesowych zapewnię, że tak kompleksowo przemyślane rozwiązania do monitorowania całego środowiska w firmie, tak sprzętu, jak i danych, wydatnie zwiększające bezpieczeństwo i workflow oraz pozwalające na optymalizację kosztów, tu wszystko dzieje się niejako w jednej strukturze, to rzecz nieoceniona, zasługująca na pełne uznanie.